Program ten jest przeznaczony dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, nieuzasadnione sceny nagości. To ostatnie to niekoniecznie, ale robię se margines. Czujcie się ostrzeżeni. Dobra, lecim z tematem.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj na tapecie po prostu podróbka Blastoffa. Tada! Oto podróbka Blastoffa, czyli kolejna figurka z serii, które łączyły się w tego Bruticusa. Mamy tutaj, co dostaniemy w pudełku. W pudełku dostaniemy oczywiście, jak zwykle, gustowną instrukcję. Samo pudełko to była taka steropianowa trumna, więc niewiele mogę z niej pokazać. Natomiast instrukcja, jak to instrukcja, bardzo fajnie. Instruction. Dobrze, że to napisali. No. Mamy jakąś 10-letnią rocznicę. No i sama instrukcja ta już jest trochę mniejsza, jest na kartce A3. Tutaj możemy sobie przejrzeć dokładnie, jak to wygląda. Cała transformacja krok po kroku. No i powiem szczerze, no wygląda to zdecydowanie moim zdaniem lepiej niż to, co dostaję od Hasbro. Przynajmniej troszeczkę z czytelnością jest lepiej. Biały papier, jak zwykle. Najlepszy z możliwych. Dobra. No i mamy tutaj Blast Offa. No i jeszcze jakiś kółaczek. Dobra. Obejrzyjmy najpierw figurkę z bliska. Figurka jest niestety bardziej podkoloryzowana w formie G2. Tak mi się przynajmniej wydaje właśnie, że kolorystycznie bardziej nawiązuje do G2. Dodatkowo troszeczkę tu się zmieniła. Tu mamy bardzo ładny plastik. Żółte okna przeźroczyste. I zwróćcie uwagę, chociaż tutaj niestety na tym przeźroczystym plastiku jest zawias, ale zrobiono to w taki sposób, że nawet ładnie tutaj mamy zwykły plastik, a tutaj mamy przeźroczysty pod to włożony. Składa się z dwóch elementów, więc faktycznie naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Z boku mamy tutaj, jakaś rysa się tutaj trafiła. Ogólnie wygląda bardzo ładnie. Tu pomalowane na zielono. Większość to fioletowy oczywiście plastik standardowo, ale tu pomalowane na zielono, tu pomalowane na srebrno. Bardzo ładnie to wygląda. Ogon też pomalowany tutaj na srebrno. Kolorystyka mi się bardzo podoba, ponieważ nawiązuje do Transformers właśnie z tego okresu w Europie, w Polsce wychodziły Transformery, które miały przeźroczysty zielonkawy plastik. Wszystkie Decepticony miały przeźroczysty zielony, Autoboty miały różowy. I właśnie to nawiązuje do tamtego okresu. Bardzo mi się podoba właśnie ta stylistyka.
Skrzydła. Skrzydła bardzo ładnie tu pomalowane na srebrno. Widać bardzo dużo zawiasów. Tu pomalowane na srebrno, brązowy plastik, bardzo ładnie to wygląda. Tutaj też. Ta część też bardzo ładnie pomalowana na srebrno. Tutaj jakiś gunmetal się zaplątał. Silniki też pomalowane, nawet są, można nimi manewrować, na srebrno. Tył i od spodu. Od spodu tutaj też. Widzicie, o, mamy tutaj w przeciwieństwie do poprzednika, którego wcześniej recenzowałem, tutaj mam zakryte te, tu była taka dziura i to był kawałek metalu. Tutaj mamy to zakryte. Widoczna głowa, ale to nie stanowi większego problemu, bo można głowę obrócić o 180 stopni, po prostu tutaj nie obróciłem. Przeźroczysty plastik, który ukrywa port kombajnera. Mamy tutaj oczywiście biedra. No i stopy, nogi to już od razu widać. Teoretycznie no, da się domyśleć, że jest to robot ukryty. No i góra tak mniej więcej wygląda. Wielkościowo jak to się prezentuje z innymi figurkami? Wiecznie nieśmiertelny Siege Prowl. No więc jak widzimy, kawał figurki jest z tego promu. Skalą to raczej, no niestety, jakby to miało być równe ze skalą, to by mi tutaj tego planu nie starczyło. Ale no widać ewidentnie, że jest figurką większą. Nawet wezmę dalej. Jest figurką większą. Zdecydowanie. Przejdźmy teraz do naszej figurki, a właściwie do jej transformacji. I tutaj też będzie wiele różnic w stosunku do tego, co pokazywałem wcześniej z tamtym promem. Sami zobaczycie, dużo więcej pojawiło się zawiasów, które sprawiają, że transformacja jest dużo, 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 dużo różniących rzeczy jest w tej transformacji. Może zacznę od tego, że faktycznie, tak jak u poprzednika, należy wypiąć tą część. I teraz, żeby to mnie się udało, niestety tu chodzi na bardzo sztywnych stawach, spróbuję... Może się uda. O! Coś zahaczyło. O! Muszę to odpiąć. I faktycznie to jest jedyna rzecz, która tutaj ma parts forming. Ale to nie jest jeszcze takie coś. U Cliffjumpera mamy cały tył zdejmowany, więc w sumie usprawiedliwione. No i teraz tak, same nogi możemy spokojnie wyciągnąć. I tutaj już wspominałem i rozdzielić. Wspominałem, jak bardzo lubię ten sposób wyciągania nóg. No i teraz mamy tutaj skrzydła. Jeśli chodzi o broń, tutaj mamy dwie bronie w zestawie. Zapomniałem jeszcze dodać. Mamy tutaj takie dwie bronie, takie giwerki. O.
Każda z tych giwerek, co fajne, każda z tych giwerek jest tutaj, składa się z dwóch elementów. Można wyciągnąć w taki sposób. Nie powinno wysuwać się, ale najwyraźniej, o, powinno się dotąd blokować. Najwyraźniej wysuwa się dalej i może być z tego pistolet. Można wsunąć z powrotem. No i tutaj też, jak możecie zauważyć, jest taki, o, takie coś, co pozostaje z odcinania od tych listków całych. Trzeba by to było dociąć. To jest to samo, każda figurka ma ten problem. Najmniejszy problem, jeśli chodzi o te problemy, które mogą być w figurkach. No i tutaj mamy drugą. Jeśli chodzi o broń, nie musimy jej wyjmować do transformacji. Ja ją tylko wyjmuję, żeby pokazać. O. I teraz tak, następną rzeczą to skoro już wyjęliśmy te nogi, to musimy zrobić, żeby te skrzydła nie przeszkadzały. Czyli możemy ten fragment skrzydła zagiąć tutaj. To samo od razu tutaj. Skrzydła były tak jak u poprzednika, są wkładane tutaj. Ale jak je włożycie, no teoretycznie, jeżeli nie chcecie ich w ogóle wyjmować, bo nie powinno się ich wyjmować, to możecie po prostu tu podkleić to klejem i nie będzie problemu. Nawet lepiej, bo nie będą się wysuwać, jeżeli w razie czego. Natomiast nie musicie ich w ogóle wyjmować do transformacji. To zrobili to jako bajer. Tutaj. O, to sobie zaginamy w taki ładny sposób. Całe skrzydło. Ciężko chodzi. I tutaj też. Co zaleta, bo te skrzydła nie będą wachlowały. Jak to, że ciężko chodzą, jest akurat zaletą. I mamy jeszcze silnik, który odegnę tutaj. To samo zrobię tutaj. Zaginam, silnik tu. Zostaje nam część stóp. Stopy, no to tutaj mamy takie małe podwozia. Możemy odgiąć w taki sposób. A, zapomniałem jednej rzeczy dodać. Prom oczywiście w swojej formie tutaj ma ukryte podwozie. Niestety chodzi bardzo ciężko. Jeżeli ktoś chce, może oczywiście zaryzykować tutaj, natomiast ja miałem w tamtym, odłamałem te podwozia i nie chcę tego robić. Jest tutaj, kółeczka się kręcą, nawet bardzo luźno się kręcą, lepiej niż te od Hasbro w figurkach, więc jest ok. I są tutaj chowane, więc miał też podwozie. Nie wyjmuję, bo tak jak mówię, chodzi ścisło, boję się, że uszkodzę. Jeżeli ktoś chce, może spróbować u siebie, właśnie ja się trochę boję, bo już trzeciego Bruticusa nie chce mi się składać z tych wszystkich figurek. Dobra, mamy tutaj takie coś, stopę obracamy, ona jest na stawie grzybkowym, więc możemy tu obrócić. Jako obcas będzie silnik. Następna to samo tutaj. Odginamy tak, obracamy o 180 stopni, silnik obcasem i mamy stopę. Stopę możemy sobie ustawiać, ona jest na stawie, więc można ją sobie ustawiać tak jak chcemy, jak nam wygodnie. Dobra, mamy tą część. Podchodzimy teraz do góry. To odhaczamy tu i tu. O, to jest wpięte w te dwa tutaj dynksy. Ta część tutaj musimy ją ładnie wypiąć.
O. Odhaczamy, jak skrzydełka u Grimlocka i ta część tutaj może zostać odgięta w ten sposób. I to jest nowość, tego też nie było w tej podróbce, którą wcześniej testowałem na moim kanale. Przy okazji też zachęcam, kto nie widział tamtej recenzji, zachęcam do zerknięcia do mnie na kanał. Tam na pewno będą te podróbki Bruticusa i zobaczycie, jak duże różnice zostały poczynione między jedną a drugą figurką. Bo naprawdę jest ich trochę. Wszędzie, tu gdzie są zawiasy, tam zostało to uproszczone do pojedynczych elementów, przez co nawet transformacja była trochę zmieniona. Następnie ogon możemy też już odgiąć. On wychodzi bardzo ciężko niestety, więc troszkę na nim popracuję. O, dobra. Ogon wyszedł. Czasami muszę tym poregulować, wtedy jest łatwiej go wypiąć, bo wchodzi naprawdę bardzo, bardzo ciężko ten zaczep. Przy okazji też będę musiał go trochę tutaj przystrzyc, bo też widzę, że pojawiały się pewne problemy. No i ogon możemy na razie odgiąć w taki sposób, żeby nam nie przeszkadzał. No i zostają nam te części. Tą część to nigdy nie wiem jak, ona jest zawsze trudna, dlatego najpierw zrobię w taki sposób. W pierwszej kolejności, dopiero później wyciągnę ręce, niestety. Pamiętajcie o tym, bo potem przez ręce przepleść to jest koszmar. I teraz mamy tutaj nasze ręce. Ręce muszę wyjąć. A, i jedna rzecz, zanim wyjmiecie. Niestety muszę przeprosić za cięcie, bo niestety okazało się, że druga połowa filmu, którą kręciłem, się pozbyła się z dysku, nie wiem jakim cudem. Natomiast tak, ręce, przeszliśmy tutaj, byliśmy ostatnio na rękach. Ręce, jeśli chodzi o problem z rękami, one są tutaj, wchodzą bardzo ścisło, że nie ma praktycznie w ogóle żadnej możliwości tutaj, żadnego zapasu nie ma. Więc w związku z tym, jeżeli będziecie bawili się tym promem i będziecie chcieli go transformować, to jedna moja taka drobna uwaga. Najlepszą metodą, żeby go dobrze przetransformować, żeby nie było problemu, to wziąć jakiegoś obcinaka i tutaj jak mamy ten fragment, wziąć go i troszeczkę przyciąć, żeby zrobić taką minimalną faskę. Czy papierem ściernym zeszlifować, czy pilniczkiem zeszlifować, żeby lepiej wchodził. Teraz może to odegnę. Żeby lepiej wchodził, żeby to pokazać, żeby lepiej wchodził tutaj w tą przestrzeń, bo niestety tutaj w ogóle brakuje, jakiej w ogóle, nie ma w ogóle praktycznie tolerancji. Więc trzeba tutaj to naprawdę troszeczkę zeszlifować, żeby lepiej wchodziły w te elementy. To jest problem, który ta figurka ma w sumie, ale przyznam szczerze, ten problem nie jest aż tak duży, aż taki poważny. Oczywiście ręce odginamy w taki sposób.
Obracamy. Wszystkie stawy chodzą ścisło. Pamiętajcie, śrubokręt do ręki, jeżeli coś wam tam nie działa, to zamykamy. Odginamy rękę. No i prostujemy na ramiennik. Druga dokładnie to samo. Tak, tak. Na ramiennik. No i teraz tył. Tył możemy ładnie skompresować, odginając to w taki sposób i mamy miejsce, żeby włożyć mu ten ogon w godność. O. I figurka już jest zrobiona. Ustawimy ją tylko, żeby ładnie sobie stanął. Silniki z tyłu nadają bardzo dobrej stabilności. Można go ustawiać w różnych pozycjach. Obróćmy tak, żeby dobrze było widać. Oczywiście nasza broń, te wszystkie akcesoria, których dostajemy tutaj całą masę. Możemy oczywiście, ta część ma tutaj wyjmowane i możemy ją wkładać do, tutaj mamy porty specjalne, możemy włożyć gdzie chcemy, tak naprawdę w każdą 5 mm dziurę. Można pokombinować, żeby tutaj gdzieś to wepchnąć. Wtedy będzie miał stąd silniki. W sumie nawet ciekawy pomysł, już nie będę testował na razie, ale generalnie wchodzi w każdą dziurę. Może wejść tutaj w ręce. I oficjalnej wersji tak to też wykorzystali. O, wsadzili tutaj i może pełnić rolę właśnie silników. Swoją drogą fajnie wygląda z tym. No i oczywiście giwerka do łapy. No i wygląda całkiem fajnie. Ale obejrzyjmy tą figurkę z bliska. Tutaj możemy zaobserwować, że figurka ma fenomenalny light piping. Z tyłu głowy ma tutaj przeźroczysty plastik, co daje nam bardzo fajnie efekt tego świecenia się oczu. Podoba mi się kolorystyka, nawiązuje do tej G2, tej co w Europie były te zielone Decepticony. Tutaj mamy ukryty port kombajnera, który też można otworzyć. Jest na zawiasach, tu jest port kombajnera, którego będziemy później łączyć w Broticusa, jest na podwójnym zawiasie. O. Bardzo ładnie tutaj pomalowane detale. Na nogach pomalowane detale, paski na kroczu. Ilość farby jest fenomenalna, którą tu użyli. Srebrny tutaj. Okazuje się, że farba nie jest jakimś luksusem na figurkach, tylko standardem. Szkoda, że Hasbro tego tak nie traktuje. Mamy tutaj oczywiście jeszcze przy okazji, zwróćcie uwagę, zero pustych przestrzeni w tej figurce, co jest naprawdę fenomenalną sprawą. Nie ma wydrążonego plastiku, tak jak w większości podróbek lub nawet w produktów Hasbro. Nie widzimy wydrążonych części. Zwróćcie uwagę, że każda część jest tutaj zatkana.
Nie ma pustych przestrzeni w ogóle. Figurka swoją drogą jest też bardzo ciężka dzięki temu. Każdy składa się z dwóch elementów, śrubkami skręcane. Naprawdę bardzo fajnie wygląda to, bardzo, bardzo przyzwoicie. Dodatkowo tutaj mamy, o, bardzo ładnie zrobione nogi. No i odwróćmy, zwróćcie uwagę, no plecak, no jak to plecak, no jakiś zawsze musi być. No w tym wypadku nie ma tragedii. W przypadku tragedii to zerknijcie sobie, na przykład zerknijcie Earthrise Chromie czy Siege Chromie. Chromia chyba bodajże, to tamta to już jest tragedia. Ten to luksus w porównaniu z tamtą figurką. Z tyłu tak. Bardzo ładnie wygląda. No dobrze, to przejdźmy teraz do artykulacji. A co z artykulacji? Bierzemy najpierw czerep pod ten czerep, no to oczywiście staw kulkowy. Tyle do góry, tyle do dołu. Jak coś wam za ścisło chodzi, tak jak wcześniej wspomniałem, to 360 stopni oczywiście zrobi, bo jest na stawie kulkowym. Naramienniki, które teoretycznie ograniczają trochę ruchy, też są na stawie kulkowym, więc można je dowolnie manewrować. Tak, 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 obracać jak tylko chcemy. Ręce. Ręka zrobi tyle, ile się da. 360 to niestety nie zrobi przez ten element. Chociaż może jakby to pokombinować trochę. Nie zrobi. W tą stronę też zrobi. Co do zginania... A właśnie, i jeszcze jedna rzecz. Staw grzybkowy, więc i tak też odegnie. Następna rzecz, tutaj mamy w łokciu, mamy podwójny staw, więc może nie tylko tak zgiąć, ale jak się uprzemy, to jeszcze kawałek w tę stronę, czyli ma nawet ponad 90 stopni dzięki temu stawowi dodatkowemu. Bardzo fajna sprawa. Następną rzeczą, jaką tutaj mamy, to dłonie, a dłonie to też bardzo fajna sprawa. Tyle obkręci, czyli obkręca normalnie tak jak powinno być. No i na boki ze względu na transformację. No i tutaj oczywiście artykułowane palce, co jest bardzo fajną rzeczą i naprawdę cieszę się, że takie coś mamy. No i oczywiście tutaj talia. Obracane w talii też jest. W sumie ze względu też na łączenie z Bruticusem, no musi mieć obrót w talii. Uda. To tutaj mamy taką spódniczkę. O, podnosimy do góry i wtedy mamy tyle do tej strony zrobi, tyle zrobi w tą stronę. Niestety dalej już nie odegnie nogi do tyłu, bo tutaj troszeczkę zaczynają ocierać o siebie plastik, ale jeżeli ktoś przyszlifuje, to zrobi mu dalej, więc nie wiem, po co jest sens dalej wyciągać do tyłu. Ważne, żeby do przodu kopa mógł zrobić, ale jak kto lubi. No i oczywiście zamykamy.
Nogi. Nogi w kolanach to już w ogóle bajer, bo one zginają się teoretycznie niby dotąd i już dalej widzimy, że jest opór. Ale to tylko pozory, bo zwróćcie uwagę, tutaj widać detale. I teraz jeżeli na przykład mocniej się przyłożymy do zgięcia, on zrobi kolejny przeskok, co sprawia, że jeszcze dalej wygiął nogę, ale jest to tak fajnie zrobione, że jak będziemy tu zginać, to będą się wysuwały dodatkowe detale. Widać, że te detale mechaniczne, co jest naprawdę fenomenalne, że można te detale tutaj, że one się wysuwają. To jest kapitalne rozwiązanie, bardzo mi się to podoba. No i oczywiście same stopy. Stopa, no to oczywiście staw kulkowy, więc tyle da w tę stronę, tyle da w tę stronę, tyle da w tę stronę. Jak kto chce, jak sobie ustawi, tak będzie miał. Tutaj jest oczywiście staw grzybkowy, więc pokręcimy sobie i w taki sposób. Czyli krótko mówiąc, bardzo dobra artykulacja tej figurki. Na swoją, że tak powiem naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Dobrze. Ustawiamy. Niech sobie stoi. Dzięki tym silniczkom z tyłu, które też naprawdę nieźle reagują, jest to bardzo fajne. Tu mam do drugiej ręki, ale już nie będę wkładał. Porównajmy sobie tą figurkę z innymi figurkami. Na początek Earthrise Thundercracker, który właściwie jest zeskalowanym Generation. Trochę się zabrudził, ale długo stał na półce, więc... No i oczywiście mamy tutaj jeszcze coś z Deluxów, Hounda. Daję go, bo dawno go nie porównywałem z niczym, a mam go, więc swoją drogą fajny jest, więc jest spoko. No i mamy mniej więcej takie coś. Tak wygląda, się prezentuje. Figurka jak zwykle, jak to skala Voyager, prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Jest to klasyczny Voyager. Przy okazji taka ciekawostka. Dawna skala Voyager, nowa skala Voyager. Dawna skala Voyager, nowa skala Voyager. To tak a propos wielkości. No i oczywiście wiem, tak, że te nowe Voyagery mają lepszą inżynierię techniczną i tak dalej, ale czy aby na pewno? No i teraz tak, co jeszcze możemy tutaj o niej powiedzieć? No w sumie chyba by czas na podsumowanie było. No dobra, więc podsumujmy ją tak. Ja oceniam tę figurkę 8, definitywnie 8 na 10, bo jest dla mnie ona super. Te dodatkowe elementy, które mamy po wypięciu, mogą tworzyć silniki, można je tutaj schować, można je tutaj O, schować, można je wysunąć. Bardzo dużo fajnych zabaw, można zrobić te skrzydła, odginać sobie na dowolny sposób. Figurka daje naprawdę bardzo duże możliwości. Możemy się nią bawić dowolnie jak chcemy. 8 na 10. Jeżeli macie możliwość ją kupienia, macie tą kasę i chcielibyście naprawdę bardzo fajną figurkę, no ona jest naprawdę fajna. Mogę ją śmiało polecić. Przy okazji, dajcie mi jak możecie suba, jakże wam się podobało, jeżeli będziecie planowali kupić tę figurkę. To dajcie mi suba, ewentualnie jakiś komentarz. Bardzo fajnie, bo fajnie lubię czytać komentarze, jest fajnie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, pa!